Okej, hej, cześć, siemanko, z tej strony Lazy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Jest to film, jak widzicie, pierwszy film, jak mam nadzieję, to będzie najdłuższa seria. Jest to film z kolejnej serii na moim kanale, tak już kolejny jest to film z gry Minecraft Pocket Edition. Ogólnie co zdążyłem zrobić? Zdążyłem tylko zmienić swój nick na postaci. No, jak widzicie, jest to najnowsza wersja Minecrafta. Jest to aktualizacja Village and Pillage, o ile pamiętam dobrze. No i co, może bez takiego gadania zacznijmy od razu rozgrywkę. Jak widzicie, tu już miałem dwa światy, które no nie były zbyt dobrym pomysłem, bo na obu udało mi się umrzeć. Co najciekawsze, w pierwszych paru minutach, może nie paru, nie wiem, w świecie akurat była historia, iż zmarłem w jaskini, szukając żelaza. No dobra. Seria ogólnie będzie nazywała się Minecraft na kwadratowo. I tak też właśnie nazwijmy świat. Po prostu Minecraft Lazy. Ok. Czy cokolwiek chcemy? Wątpię, żebyśmy cokolwiek chcieli. Dobra. Piszmy seed. 300. 9, 4, 4. No i 5. Jest to seed ogólnie, który kojarzę. Mam nadzieję, że nie będziecie mi mieć za złe tego, iż włączę sobie współrzędne. Jest to seed, który niedawno temu rozgryzłem. Jest to nawet dobry seed. No i co, może od razu zacznijmy tworzenie świata. Tylko mam nadzieję, że akurat świat stworzy się ładny, będzie. Najbardziej zależy mi na kolorowej mapie. Co rozumiecie przez słowo kolorowa? Kolorowa mapa dla mnie jest mapą, na której jest dużo biomów, typu powiedzmy dżungla, mesa, pustynia i tego rzeczy. Ale nigdy nie wiadomo też, jaka mapa ta będzie. Ocena świata przez pryzmat kolorowej mapy. No i co, jakiś te, o, jest pierwsze drzewo. To chodźmy pierwsze dwa drzewa. No, niestety jeszcze niczego nie mamy.
To co? Jak zawsze w Minecrafcie ścinanie drewna ręką, drewna ręką, znaczy drzewa ręką. Później przepalenie drewna drewnem. Taka logika Minecrafta. Jak widzicie, nawet nie zmieniłem skina. Po prostu nie było czasu i co? Może powiem tylko tyle, iż chcę, żeby to była najdłuższa seria na moim kanale. A znając moje pomysły, będzie to najdłuższa seria na moim kanale około... Mam nadzieję, że przynajmniej teraz ona będzie miała z około 50 odcinków. No to już by było coś serio dużego. I pewnie spytacie się mnie, czy chcę zrobić coś jakby większy jakby coś. Koniec drzewa. Czy chcę zrobić większy projekt z Minecraftem? Otóż większy projekt z Minecraftem będę chciał zrobić, iż będzie to Minecraft Windows Edition, którego też najprawdopodobniej będę nagrywał. O ile nie zdarzy się coś takiego, iż mój program do nagrywania nie siądzie, nie zepsuje się. Kolejne drzewa. I już tutaj nawet mamy kamień, widzę. Ogólnie dzisiaj postaram się w ogóle dotrwać do jakiejkolwiek nocy, o ile nie umrę ja jak w poprzednich światach w jaskini. No okej. Aha, i tam mamy jakiś... Poczekajcie w ogóle. No jak widzicie, jest to ta najnowsza wersja Minecraft. Tu możemy zrobić crafting. Crafting. No nawet już mamy jakiekolwiek jedzenie, typu świnia. Zróbmy sobie miecz. Pierwszy miecz w serii. Tak. Kolejna świnia. O, w ogóle tam jeszcze jak został. To bierzemy poziom. Bierzemy crafting i idziemy dalej po jedzenie. O ile o, są krowy. A krowy są przydatne z dwóch przyczyn. W sumie, tak, to jest topiarz. Mam topiarz? O, mam to. Tak, jak zawsze. Jest też mała owca. Krowa na dwa strzały z kamiennego, z drewnianego miecza. Okej. Tylko mam nadzieję, że za szybko ten miecz się nie zniszczy, a z czego widzę, już zaczyna się powoli niszczyć.
No, jak zawsze będę szedł, dopóki nie dojdę do jakiegoś fajnego, przynajmniej dla mnie miejsca. A tu jest jakaś fajna jaskinia, tylko że nie wiem, czy jest w niej żelazo. O, tutaj są w ogóle jeszcze jakieś dynie. O, czy to jest wioska? Wow. Czy to jest naprawdę jakaś wioska? Hej, mamy wioskę. Okej. No dobra. W ogóle fajnie, że wioska nie to... O, i żelazo. Żelazo, idziemy po żelazo. Mogą tu być moby najpewniej. Ale w ogóle kamień musimy mieć, żeby mieć żelazo. Poczekajcie, zrobimy najpierw tak, tak. Dobra, już mamy jakikolwiek kilof. Mamy kilof, mamy żelazo, mamy kilof, mamy kamień, mamy żelazo. Jeszcze więcej żelaza. Patyków chyba już nie mam. Tak? Czy... Jak? No, co jest? A, dobra. Mam tylko jeden patyk. To drewno. Drewno, patyki. I kilof. Dobra. Mamy kilof, kilof, kilof. Jakaś w ogóle tutaj poradnia. No, dopiero słońce wstaje. To tak myślę, że już pod koniec nocy będziemy kończyć, a kolejny odcinek to będzie odcinek rozpoczęty podczas nocy. Myślę, że takie będą odcinki. No dobra. Dobra, dobra. Ciekawe, czy coś tam jest. Dopóki nie mamy crafting oczywiście. Może zrobię nawet, poczekajcie, bo w ogóle jest potrzebny kamień na zrobienie większej ilości rzeczy typu piec, siekiera, cokolwiek takiego. Dobra, dobra. I tak, siekiera. I nie wiem, czy mi na piec starczy, nie starczy. Jednego, dosłownie jednego kobla mi zabrakło. Dobra, ale nie wiem, no w sumie mogę przepalać drewno, znaczy drzewo węglem. Drzewno. Dobra, ale jest wioska i to jest naprawdę zaskakujące. Ej, ile żelaza. Ogólnie mogę jeszcze dodać taką małą ciekawostkę, iż właśnie najwięcej rzeczy kraftowanych w Minecrafcie kraftuje się z żelaza.
Taka mała ciekawostka. To jest naprawdę duża wioska. Poczekajcie, jeżeli byśmy jeszcze jakąkolwiek wioskę znaleźli, to bym sobie o nich pobrał tutaj takie rzeczy typu... No nie wiem, coś typu... To całe zboże. Może nie powinienem tego brać, chociażby według mnie byłoby to za duże ułatwienie. Po prostu, według mnie byłoby to po prostu, według mnie po prostu. Tak, są krówki, są inne zwierzątka. Skrzynki, halo. Nie ma skrzynek? W takiej wiosce? To już jest coś podejrzanego. Naprawdę? Ani jednej skrzynki? W żadnym domu? Nie no, tutaj to już musi coś być, po prostu musi. Czy tutaj... Tu chyba będzie już skrzynka. Czy już się robi noc? Ej, mały wieśniak. Okej. Jest skrzynka, dobra. Czyli mamy tak, mamy ziemniaki. Mamy książkę i jabłka jakiekolwiek. No i sadzonki też możemy wziąć. Sapling, tak zwany. Dobra. To teraz byśmy się przeszli. Czy tam jest dom kowala? Nie. Ale zawsze można beton podkraść. Można zawsze... O, już widzę, że... Czekajcie tylko. A w sumie mam jabłka, to jabłka. Jabłka na razie. Okej, tu jest jakiś wieśniak. Jeden z drugim i owca. O. A w ogóle ciekawe było dodanie jego kapelutka. Co w ogóle masz dla mnie? I tak właśnie myśląc, można mieć bardzo dużo szmaragdów. To już w ogóle w pierwszym odcinku będziemy mieli szmaragdy. Chodź tu. Chodź tu, nie uciekaj. No i już mamy dosyć sporo szmaragdów. I już się robi właśnie noc. Wow, co to było? Zombie. O nie, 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 nie. Ja się z nim jeszcze nie biję. Ja się z tobą nie biję, idź stąd.
Stąd wyszedł. Dobra, jak mówiłem, to już jest koniec odcinka. Może taki przykrótkawy odcinek, większość nie robi. Większość osób nie robi po prostu takich odcinków. No ale cóż, ja się po prostu zbroję. Po prostu chcę się wyróżniać. No i co? Do kolejnej nocy, można tak powiedzieć. Hej, cześć, siemanko. Z wami był Lej.